Szanowni Państwo, to najważniejsza i moim zdaniem najbardziej ceniona nagroda wśród pomorskich przedsiębiorców. To wyróżnienie z tradycjami, które jest bardzo cenione u nas na Pomorzu. Laureatem zostaje Marine Technology Spółka z o o Gdynia. Iglotex Spółka Akcyjna Skórz, gratuluję. A T M Lighting Spółka z o o Gdańsk, gratuluję.
Radmor, firma Radmor.
Port Lotniczy Gdańsk S A, gratulacje panie prezesie. Port Service Spółka z o o Gdańsk, gratulacje. Baltic Hub Gdańsk, gratulacje. Paytree Spółka z o o Gdańsk, gratulacje. A J Fabryka Mebli Spółka z o o Redzikowo, gratulacje. Korporacja Budowlana Dorako Spółka z o o Gdańsk, gratulacje. Grupa Kapitałowa Omida Gdańsk, serdeczne gratulacje. Gmina Dzierzgoń, gratulacje. Marko Zgłobino, gratulacje.
Przez wszystkie te kryzysowe momenty rozbudowywaliśmy portfolio naszych odbiorców. Od dwudziestu lat dostarczamy komponenty, gondole dla renomowanych europejskich firm. Nagroda Gryfa Pomorskiego, laureaci eksportu jako, jako średnia i duża firma, jest to dla nas bardzo prestiżowa nagroda.
Dzisiaj odbierałam nagrodę w imieniu zarządu Iglotexu. Nagroda Gryfa Pomorskiego. Jest to nagroda dla najlepszych przedsiębiorców. Jest to bardzo duże wyróżnienie, w szczególności dla pracowników, dla naszego regionu.
Jest mi niezmiernie miło, że dostaliśmy nagrodę lidera kompetencji. Strasznie się ucieszyliśmy, dlatego że to jest filozofia naszej firmy. Od lat inwestujemy w ludzi, w ich rozwój, w ich dobre samopoczucie. Wiemy, że biznes robią ludzie, nie instytucje. Jest mi potrójnie, potrójnie miło, że doceniliśmy i zostaliśmy dostrzeżeni w tej kategorii. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję.